Część druga. No, dobra. To na czym ja skończyłam? Na śniadankach dla Asi, Wiktorii i no, mojego mężusia. Dobrze. To oczywiście Aśce weźmiemy tego jej ulubionego donata czy Izaka. Co wolisz? Donata czy Izaka? Donata. Dobrze. Dobra, kanapka. Nawet nie ma chleba. Dobra, jest chleb. Dobrze, co tu weźmiemy? No, z czym ja wam mam zrobić chleba? I z chipsami. <laughs> To jest śmieszne bardzo. Dobrze. I jeszcze piciu. Nie wiem, dlaczego to jest butelka, ale ja po prostu lubię pić butelki, ale niestety nie mam takiej butelki w domu, ale jak taka butelka jest, no to ja korzystam. No taka duża dziura. No was sorry, pewnie się dziwicie. No jakie jest butelki, przecież ona ma, nie wiem, już nie wiem, ona jest duża już. Dobra. Dla Marcinka. Weźmiemy też z chipsami, tak, z chipsami, z chipsami, z chipsami, z chipsami, z chipsami, ami, ami, ami. Okej, lizanka. No i piciu. Weźmiemy, o, niebieskie. Poczekaj, to mi ci proszę. Proszę. Ja lubię to mogę. I dla Wikuni Petuni. No wezmę. Dobrze. To zrobimy z banankami. Będzie miała podwójnie. O, ona lubi takie. Podwójnie i dostanie różowy. To chyba do tego się nie da wziąć. A dobra, jeszcze Edziusi dać to. Zjedz sobie, Dziunia. Proszę, proszę. Dobra, niech to gryzie sobie. Dobra. Lizaczka też. Dobra, 7:30 wyjeżdżamy do szkoły. Ja. Dobra. Chcę to tu weźmie. Dobra. Niuniusia. Boże, jest Jasminka całusu. I czemu tego nie mogę cofnąć? Dobra, nieważne. Nieważne, to tego nie było. Dobra. Pedziusia. Pedziusia. Dobra. Idziemy.
Raz, raz. Dobra. Idziemy, idziemy tu się ogarnąć, co dobra, nie trzeba. Dobra, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Dobra. Idziemy sobie. Dobra, jesteśmy. Czemu tu nie ma pani dyrektor siedzącej? Weźmiemy tu jakąś babkę pani dyrektor. Cześć pani dyrektor. Pani dyrektor. Pani dyrektor, pani dyrektor. To nie będzie pani dyrektor w ręczniku. Była na basenie. No. Na basenie była. Dobra. To weźmiemy nas. Dobrze. Pa, dziewczynki. Dobra. Trzeba tu wziąć tego. O, już wiem kogo. Gdzie on był? Tutaj chyba. O, dobra. Przystojny. Zobaczcie, on se tu siedzi. A Wiki do niego próbuje zarywać. Cześć, Michał. Cześć. Cześć, mała. Dobra, pa. Dobra. Dziwne to było. Okay. Ja oczywiście. No, tu Wiki tam. Dobra. Jak ja mam to zrobić? Dobra. Potrzebujemy tu więcej osóbek. Ona będzie do mnie chodzić. Tego kujona chcę mieć. Nie. Weźmiemy ją jeszcze. To będzie Nikola, to będzie Zuzia. No, to będzie jakaś tam Tosia. O, ty też, ty będziesz Martyna. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, to ty już jesteś załatwiony. No, dobra. To idziemy. Dobra, to jedziemy tak. Tylko ja mam tu troszeczkę gumy. Uwielbiam gumy. Nie, gdzie to jest? Dobra. Może gumy. Pani dyrektor. Balony. Balony. Chociaż ja nie umiem robić balonów. A ja umiem. Tak, dobra, to tu. Moje gumy będą zasłonięte. Proszę.
No, czemu tego się nie da wziąć? Dobra, nie wiem. Ile tych balonów robisz? Chyba za dużo. Czemu ja tu plecak wieszę? Twoja dwójeczka. Dobra. To i telefon. Albo wezmę, będę sobie grała w Robloxa. Nie, to chcesz. Gdzie mój plecak? Gdzie te plecaki chowam? I to tu będzie. Dobra. Wiki, pa. Pa. Co to? Apel jest? A nie podobały dzwonki. Dobra, idziemy. A jeszcze on, dobra, pa. Nie wiem, co powiedział, pa. Ja siedzę oczywiście w najwyższej ławce. Tam ludźmi się jeden z No ja. Dobra, dobra, nie wiem, jak on się tu znalazł. Okej. Gdzieś tu, no właśnie tu. Tu. Panie Janie. Dobra, to już możesz sobie iść, bo ja tu nie potrzebuję. Tylko na chwilę potrzebujemy. Gdzie jest, no, gdzie jest pani? Pani, o dobra. Nie patrzę, ją trzeba ubrać. Nie wiem, dlaczego ona jest bez ubioru. Proszę, niech pani się ubierze. Boże święty. Dobra, już pani się ubrała. Z niej takie, Boże, pani, z niej takie ubranko wyleciało. Nie wiem, co to znaczy. I wyrzucimy je, bo nie będzie nam potrzebne. Wejdźcie do klasy. To gdzieś tam jest łazienka, no nic. Tak na niby to klasa. Dobra, idziemy. Dzień dobry, dzieci. Przepraszam za spóźnienie. Gdzie tu jest gąbka? Dobra. Dwie gąbki. Wow. Ej, Zosiu, stój. Dobrze. Nie wiem, czy miała na imię Zofia. Dobra. Czyściutka plana. Dobrze. I malujemy matma. Dobrze. 8 razy 8. Równa się. Kto mi da? Ja. Asiu, proszę. Tylko zdejmę to. To się równa 64. Szóstka. Nawet ci dam siódemkę, ale się nie da. Dobrze, a teraz co musimy zrobić, żeby wyszło 49? Jakie działanie? Ja wiem, Asiu. 7 razy 7. Nie wiem, jest 45.
W mojej klasie jest siódemka. Dobrze. Żeby wyszło nam 81. Jakie trzeba dać działanie? Ja. Asiu, nikt więcej? Nie, nie wiem. 9 razy 9. Dobrze. Tak. Do widzenia, pani Genia. Pani Genia? No ładnie. Genia. Do widzenia, pani Genia. Dzisiaj mamy 3 lekcje, więc więcej. A pójdę na stołówkę sobie. Matylda pójdzie ze mną. Jak jesteś Jasmina, dobra. Jasmina pójdzie ze mną? Jo, Pewka, mordo. Nie, to nie wiem. Chodźmy, Jasmina. Dobra, to ja mówię wam pa i spotkamy się w trzeciej części. To pa!